Witajcie na kanale Bankowe A B C. Zapraszamy na kolejny odcinek bloga w podcaście.
Dziś przyjrzymy się bliżej programowi Dobry Start, powszechnie znanemu jako trzysta plus, i wyjaśnimy, jak w prosty i szybki sposób złożyć wniosek o te środki, korzystając z bankowości internetowej B N P Paribas.
Program Dobry Start to inicjatywa rządowa, która funkcjonuje w Polsce od dwa tysiące osiemnastego roku. Jego główne założenie jest podobne do programu osiemset plus i polega na wypłacie konkretnej kwoty opiekunom dzieci, aby pokryć wydatki związane z wyprawką szkolną. Wysokość świadczenia wynosi trzysta złotych, stąd jego popularna nazwa trzysta plus. Pieniądze te przekazywane są raz w roku, zazwyczaj w okresie poprzedzającym rozpoczęcie nowego roku szkolnego. Zastanawiacie się, dlaczego warto złożyć wniosek o świadczenie trzysta plus? Przede wszystkim świadczenie to nie jest wypłacane automatycznie, aby je otrzymać, należy złożyć wniosek. Choć pieniądze mają wspierać cele edukacyjne, takie jak zakup podręczników, przyborów szkolnych czy plecaka, warto zaznaczyć, że nie ma ścisłego obowiązku przeznaczania świadczenia na zakupy ściśle związane z edukacją. Środki można spożytkować dowolnie, na przykład na kupno butów czy biletów miesięcznych dla dziecka. Artykuł zaleca jednak, aby świadczenie przysłużyło się dzieciom, na przykład poprzez rozpoczęcie edukacji finansowej w rodzinie, chociażby przez założenie konta dla dziecka i przelanie na nie części lub całości środków z programu Dobry Start. Taka wiedza zdobyta w dzieciństwie może znacząco wpłynąć na podejmowanie racjonalnych decyzji finansowych w dorosłym życiu.
Jedną z kluczowych zalet programu Dobry Start jest to, że nie obowiązuje w nim kryterium dochodowe. Oznacza to, że wniosek może złożyć każda uprawniona osoba, niezależnie od swoich zarobków. Świadczenie może zostać przyznane na wniosek matki lub ojca dziecka, opiekuna prawnego dziecka, czyli osoby sprawującej opiekę, która wystąpiła do sądu o przysposobienie dziecka. Mogą je również złożyć rodzice zastępcy, osoby prowadzące rodzinny dom dziecka oraz dyrektorzy placówek opiekuńczo-wychowawczych. Dodatkowo ucząca się osoba, która jest pełnoletnia i nie jest na utrzymaniu rodziców, a spełnia wymogi dotyczące wieku, także może złożyć wniosek.
W kwestii wieku świadczenie jest przyznawane na uczniów do ukończenia dwudziestego roku. W przypadku osób z orzeczeniem o niepełnosprawności program obejmuje uczniów do ukończenia dwudziestego czwartego roku. Ważne jest, by pamiętać, kogo program nie obejmuje. Nie są to dzieci uczęszczające do przedszkola ani do zerówki, natomiast uczniowie szkół policealnych i szkół dla dorosłych są objęci programem.
Od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w programie Dobry Start wprowadzono istotne zmiany, które upraszczają i centralizują proces ubiegania się o świadczeniem. Kluczową modyfikacją jest to, że obsługę programu przejęła Zakład Ubezpieczeń Społecznych, czyli ZUS. Wcześniej zajmowały się tym samorządy. Dodatkowo od tej daty wnioski o świadczenie Dobry Start są przyjmowane wyłącznie w formie elektronicznej. Nie ma już możliwości złożenia wniosku w tradycyjnej formie papierowej, na przykład pocztą czy w urzędzie. Co więcej, pieniądze w ramach programu trzysta plus będą wypłacane wyłącznie w formie bezgotówkowej, jako przelew na wskazany rachunek bankowy. Te zmiany mają na celu usprawnić i zautomatyzować proces, czyniąc go bardziej dostępnym i wygodnym dla beneficjentów.
Złożenie wniosku o świadczenie Dobry Start w B N P Paribas za pośrednictwem bankowości elektronicznej jest jedną z najwygodniejszych i najszybszych metod. Bank B N P Paribas umożliwia to poprzez swój system GOonline, a proces jest intuicyjny i całkowicie darmowy. Możecie korzystać ze swojego standardowego loginu i hasła do bankowości internetowej. Oto szczegółowy poradnik. Po pierwsze, zalogujcie się do bankowości GOonline, używając swoich standardowych danych dostępowych do systemu bankowego B N P Paribas. Po drugie, przejdźcie do zakładki e-Urząd, w górnym pasku wybierzcie opcję Oferty, następnie kliknijcie w zakładkę e-Urząd. Po trzecie, w sekcji e-Urząd znajdziecie odpowiednią opcję do wypełnienia wniosku o świadczenie Dobry Start. Następnie wypełnić wniosek, postępując zgodnie ze wskazówkami w systemie. Pamiętajcie o dokładnym sprawdzeniu prawidłowości wprowadzonych danych. Artykuł podkreśla, że bank nie dokonuje weryfikacji formalnej ani merytorycznej danych podanych we wniosku i nie posiada informacji dotyczących dalszej obsługi wniosku przez ZUS. Po złożeniu wniosku w ciągu dwudziestu czterech godzin na wasz adres e-mail podany we wniosku powinno przyjść urzędowe potwierdzenie odbioru, czyli U P O, dotyczące programu Dobry Start. Otrzymanie U P O jest dowodem, że wniosek został dostarczony do systemu ZUS. Jeśli po dwudziestu czterech godzinach status wniosków GOonline nie zmieni się na dostarczony lub wyświetli się błąd dostarczenia, oznacza to, że wniosek nie został dostarczony do systemu ZUS. W takiej sytuacji wymagane jest ponowne wypełnienie i wysłanie wniosku online. Status swojego wniosku możecie sprawdzić w każdej chwili w bankowości internetowej GOonline. Możliwe statusy to przetwarzany, czyli wniosek jest w trakcie przesyłania do systemu ZUS, dostarczony, czyli wniosek został przesłany do systemu ZUS, oczekiwany w ciągu dwudziestu czterech godzin, oraz błąd dostarczenia, gdy wniosek nie został dostarczony do systemu ZUS i należy go ponownie wypełnić i wysłać online. Warto pamiętać o jednym wyjątku.
Klienci, którzy otworzyli konto osobiste w B N P Paribas poprzez przelew aktywacyjny przed wypełnieniem wniosku o Dobry Start, muszą najpierw odwiedzić oddział banku w celu osobistego potwierdzenia tożsamości. Jest to jedyny wyjątek od pełni zdalnego procesu.
Znajomość terminów składania wniosków i wypłaty świadczenia jest kluczowa. Na złożenie wniosku o świadczenie Dobry Start w B N P Paribas macie czas od pierwszego lipca do trzydziestego listopada każdego roku. Jeśli wniosek zostanie złożony do trzydziestego pierwszego sierpnia danego roku, świadczenie zostanie wypłacone do trzydziestego września tego samego roku. Natomiast jeśli wniosek zostanie złożony od pierwszego września do trzydziestego listopada danego roku, świadczenie zostanie wypłacone w ciągu dwóch miesięcy od daty złożenia wniosku. Im wcześniej złożycie wniosek, tym szybciej pieniądze znajdą się na waszym koncie.
Podsumowując, program Dobry Start to cenne wsparcie dla milionów polskich rodzin w pokryciu kosztów związanych z edukacją dzieci. Dzięki wprowadzonym zmianom i możliwości złożenia wniosku Dobry Start online poprzez bankowość elektroniczną B N P Paribas GOonline, cały proces stał się jasny, wygodny i bezpłatny. B N P Paribas jako laureat nagrody Złota Tarcza Cyberbezpieczeństwo dba o bezpieczeństwo państwa danych, zapewniając bezpieczne środowisko do realizacji wszelkich operacji bankowych, w tym składania wniosków o świadczenia. Nie przegapcie okazji na uzyskanie trzystu złotych na wyprawkę szkolną waszego dziecka. Zalogujcie się do GOonline i złóżcie wniosek Dobry Start w B N P Paribas już dzisiaj.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu. Zapraszamy na bloga Bankowe A B C, gdzie znajdziecie więcej informacji na temat finansów. Link w opisie filmu.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku.